Czy Marcus Rashford trafi do Barcelony? No właśnie, Blaugrana jest zainteresowana pozyskaniem tym, tego zawodnika. Klub tutaj Rashforda dał też mu zielone światło na to, żeby mógł spokojnie opuścić. No właśnie, jest to w ogóle ciekawe z wielu względów, czy on w ogóle profilowo pasuje do Barcelony. Ciekawa kwestia, bo Rashford tak naprawdę mało pieniędzy kosztuje, pięćdziesiąt milionów euro, oczywiście w świecie piłki nożnej, tak? Cały czas mówię, jeśli chodzi o transfery piłkarzy, dla zwykłego Kowalskiego to są gigantyczne, bajońskie pieniądze, dla mnie też, tak? No. Natomiast właśnie dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czy Rashford rzeczywiście trafi do Barcelony, czy profilowo pasuje do Barcelony, no i też jaki miał po prostu ostatni tutaj sezon, jak to właśnie wyglądało, jeśli chodzi o tego zawodnika. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Co ciekawe, Marcus Rashford może być tak, na, na, tak naprawdę wygranym nieudanego transferu Nico Williamsa do Barcelony, bo Nico Williams miał przyjść do Barcelony, ostatecznie nie przyszedł. No a transfer Nico Williamsa miał wynosić około pięćdziesiąt osiem milionów euro. To była podstawa, tam plus prowizję to byłoby około sześćdziesiąt cztery milionów euro. Czyli ten transfer nie doszedł do skutku i teraz Marcus Rashford może być właśnie wygranym tamtego niedoszłego transferu, bo Barcelona będzie mogła przeznaczyć te pieniądze właśnie na zakup tutaj napastnika z tutaj tak po prostu no, z Wielkiej Brytanii, z po prostu Manchester United, jak tu widzimy w ostatnim czasie był na wypożyczeniu w Aston Villa, tak, jeśli chodzi właśnie o tego zawodnika, jeśli chodzi o tego piłkarza. Także zobaczymy, czy rzeczywiście po prostu Barcelona go pozyska, bo tam jak zwykle po prostu Barcelona i tutaj Deco może być pokazać, że wiele zawieruch i tak dalej. Jak nie będzie podpisany, nie będzie ogłoszony, to nie ma co po prostu mówić wcześniej. Natomiast to jest ciekawa sprawa, że właśnie jest on tutaj wiązany z Barceloną. Czy powiem w ten sposób, dla Rashforda to jest dobrze przewietrzyć się i zmienić po prostu tutaj tak klub, no bo wydaje mi się, że on się zasiedział w tym Manchesterze United. No to jest po prostu tragedia, tak? Tyle lat praktycznie występuje w tym klubie, w sensie dla niego, tak, jego postępu. Dobrze by było, gdyby właśnie opuścił klub, a nawet dla, lepiej by było, gdyby właśnie zagrał w, inne, w innym kraju niż po prostu tutaj Anglia. Także tak to wygląda. Natomiast ja nie do końca jestem przekonany do Rashforda, jeśli chodzi o Barcelonę, tak? Znaczy ja uważam, że jak on by przyszedł do Barcelony, to nie będzie strata. Nie jest to drogi zawodnik, jak po prostu na zawodnika za pięćdziesiąt milionów euro, to dalej po prostu jest warto po prostu go pozyskać. Natomiast ja mam takie wrażenie, może mylne, że on jest za wolny <laughs> Barcelonę. Przy tej Barcelonie, która teraz jest, tak? Nie w sensie, że on w ogóle jest wolny, tak? No bo przecież występując czy w Manchesterze United, czy po prostu, czy w Aston Villa, no to wiadomo, że po prostu tam nie ma wolnych zawodników, tak? Ale wydaje mi się, na ten sposób gry, jeśli chodzi o Barcelonę, on jest zawodnik.
Ja mam wrażenie, że Marcus Rashford idealnie profilowo pasuje do Bayernu Monachium. Nie wiem czemu. Może się mylę, możecie się śmiać czy nie po prostu, ale ja mam wrażenie, że on profilowo idealnie pasuje mi po prostu, jeśli chodzi o Bayern Monachium, tak? Rashford idealnie po prostu by pasował do Bayernu Monachium, ale może się mylę, tak? Natomiast niewątpliwie to byłoby dalej wzmocnienie, jeśli chodzi o Barcelonę. Oczywiście on jako napastnik, czy był rzeczywiście, czy byłby wtedy napastnikiem, czy byłby po prostu tutaj konkurował z Robertem Lewandowskim, czy fałszywym po prostu napastnikiem, a pełniłby funkcję pomocnika, czy by był tak naprawdę zamiennikiem Roberta Lewandowskiego, czy w dwójka właśnie Robert Lewandowski i Rashford by grali. No nie wiem, tak? Nie wiem po prostu, jakby to miało wyglądać. Tu już po prostu musiałaby być koncepcja Hansiego Flicka. Natomiast tutaj rzeczywiście, jeśli chodzi o Rashforda, może zobaczymy sobie tutaj jego po prostu statystyki, jeśli chodzi o ostatni czas. Mamy Manchester United, Aston Villa, tak? Aston Villa po prostu jego występy, e, jeśli chodzi praktycznie o mecze, tak? Czyli mamy tutaj po prostu spotkania, które rozegrał, tak? To mamy dziesięć meczów na wypożyczeniu, dwie bramki zdobył tutaj, tak? Mamy też Puchar Anglii, Puchar Ligi Angielskiej, Europa. W sumie wystąpił w siedemnastu spotkaniach, w siedemnastu po prostu meczach, tak? No te statystyki, jeśli chodzi o ostatni sezon, nie są one jakieś po prostu fantastyczne po stronie Rashforda, natomiast dalej to jest po prostu wartościowy zawodnik, tak? Dalej to po prostu jest wartościowy zawodnik, jeśli chodzi o Rashforda. Yy, moim zdaniem, tak jak powiedziałem, gdzieś ta kariera Rashforda utknęła, utknęła po prostu w tym Manchester, Manchesterze United. Ja też mam pewne, pewne wrażenie, że Rash, Rashford po prostu ma pewne blokady mentalne, psychiczne, że on nie poszedł dalej. On dużo osiągnął, dużo wystartował z, z, z takiego po prostu wysokiego poziomu na początku, jako taki geniusz, tak? Troszeczkę bym powiedział on jako, jak Musiala, tak? Ale Musiala dalej się rozwija, tak? A wydaje mi się, że Rashford dziś po prostu się zastopował też po prostu pewne perypetie klubowe i tak dalej, że nie poszedł dalej, tak? Dalej jest na tym mniej więcej wysokim poziomie, ale dziś się praktycznie zatrzymał, chociaż to ostatni tutaj sezon i jeszcze wcześniej po prostu Manchester, Manchesterze United no nie był aż tak dobry w jego wykonaniu, tak? Zobaczmy sobie po prostu tutaj na jego występy, e, tak w lidze piętnaście spotkań, cztery po prostu bramki, e, tak, to po prostu wcześniej jeśli chodzi o Manchester, e, Manchester United, tak, Manchester po praktycznie tutaj United. Także tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Rashforda. Mimo wszystko ja bym go brał do Barcelony, jeżeli jest do wyjęcia za pięćdziesiąt milionów euro. Natomiast gdybym miał po prostu ofertę jego i Nico Williamsa, oczywiście to już jest niemożliwe, tak, ale którego zawodnika lepiej po prostu teraz pozyskać w tym okienku transferowym, to Nico Williams dla mnie by po prostu był by wyborem pierwszego tak, wyboru, tak, jak, jak mam powiedzieć, jak, decyzją pierwszego wyboru. E, natomiast jeśli chodzi o, e, no wiadomo, że Nico Williams odpadł, tak, natomiast jeśli, jeśli chodzi po prostu o tą posłuchę, to o to okienko transferowe, no to ewentualnie po prostu bym pozyskał Marcusa Rashforda, chyba że po-, po-, pojawiłaby się jakaś inna opcja ciekawsza na stole, tak. E, nie wiadomo, czy on się w ogóle sprawdzi, może się nie odnaleźć, tak, bo okaże się, że będzie miał po prostu tak blokadę mentalną, że się odnajdzie tylko po prostu w lidze angielskiej. Ja też po prostu biorę to pod uwagę, tak, ze względu na to, że on się gdzieś tak mentalnie zablokował, jeśli chodzi o swoją karierę, rozwój, tak, może też być taka sytuacja, że on przyjdzie do nowej kultury, nowy po prostu język, tak, nowe otoczenie i tam się już kompletnie po prostu zblokuje i to będzie kompletna porażka w jego wykonaniu. Może się okazać, że Liga Angielska dla niego jest najlepszym po prostu miejscem, tak. Także no zobaczymy, jeśli chodzi o Marcusa Rashforda, na pewno to jest po prostu tak, tutaj obiecujący może zawodnik, nie no, bo on już po prostu pokazał to, co może, tak, jak, jak, jak gra w piłkę. Natomiast moim zdaniem on nie pasuje profilowo do Barcelony. Ja mam gdzieś takie przeświadczenie, tak, że to, to, to nie wypali po prostu, albo mentalnie będzie miał blokadę, albo profilowo nie będzie pasował, będzie za wolny, jeśli chodzi o, o Barcelonę, sposób gry. Takie ja mam gdzieś po prostu takie przeświadczenie. Może mylne, tak, może mylne po prostu. Ym, też pytanie też jest takie, tak, no jeżeli Barcelona miałaby zapłacić za niego pięćdziesiąt milionów euro i on by się na przykład nie sprawdził, co potem pójdzie na wypożyczenie, potem jego po prostu wartość spadnie i tak dalej, no to też jest pytanie, tak, yy, yy, i też jeśli chodzi o Marcusa Rashforda, tak, no bo on przychodząc do Barcelony, no nie wyobrażam sobie na jego, chyba że na, na jego miejscu tak, że przyjdzie do Barcelony i będzie grzał ławkę. On, będąc na wypożyczeniu, mając tak mało meczów teraz w ostatnim sezonie i w poprzednim meczu, ja bym, będąc na jego miejscu, po prostu przychodziłbym do Barcelony, ja muszę do-, dostać gwarancję występu, dostać po prostu gwarancję meczu, że będę grał. To mnie interesuje, tak? No więc tutaj pytanie tak, jeśli chodzi o jego kwestię Roberta Lewandowskiego, Barcelonę, jak to by miało wszystko wyglądać, tak? Chociaż z drugiej strony przyjście Rashforda do Barcelony to byłoby korzystne dla Roberta Lewandowskiego, bo wydaje mi się, że on po prostu tutaj tak, no z całym szacunkiem do Rashforda, ale jednak nie będzie stanowił takiej rywalizacji jakby e, jeden do jednego z Robertem Lewandowskim, nie, nie podejmie takiej rywalizacji, e, po prostu będzie wymienka, tak mi się wydaje po prostu, jeśli chodzi o statystyki, jeśli chodzi o mecze, prze-, przełożenie, że Robert Lewandowski pomimo tego, że jest starszym zawodnikiem, pokona po prostu tą rywalizację, czyli pod tym kątem byłoby to korzystne, tak? Barcelona by się zbłaźniła, spaliłaby się praktycznie, Robert Lewandowski miałby czystszą po-, pozycję i, e, tutaj Rashford po prostu poszedłby w odstawkę, bo gorzej dla Roberta Lewandowskiego byłoby, gdyby przyszedł mocny zawodnik, który by stanowił dla niego mocną konkurencję. Wtedy mógłby ten mocny zawodnik posadzić Roberta a na ławkę, tak. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie.